Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj paczki, wszystko EAFC, dymy, nie dymy, dwa live'y. Także będzie się działo oczywiście, transmisja umożliwiona dzięki Electronic Arts, dlatego zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. No i zaczynamy pierwszy pack opening. Dzisiaj już startujemy z EAFC 24, no i wybieramy naszą pierwszą początkową paczkę, no i zobaczymy, co tutaj ciekawego się podzieje w Ultimate Team. Prawdopodobnie będą dymki, no ale zobaczymy, jeżeli chodzi o, patrzcie, już Francja, już ekrany, już pierwszy Francuz trafiony, Laporte, Ligę. Moi drodzy, w każdym razie, jak teraz oglądacie ten odcinek, to stream trwa już na Twitchu albo na YouTubie, ciężko mi powiedzieć, gdzie jest pierwsza transmisja. W każdym razie linki oczywiście znajdziecie w opisie tego filmiku. Tak prezentuje się nasz pierwszy składzik, moi drodzy. Więc tutaj coś ciekawego mamy, czy nie mamy? Cyk. Dobra, lecimy dalej. I zastępujemy go oczywiście, no właśnie, o kurczę, no tak, są kobiety w EAFC, ale moi drodzy, no tutaj Kyle Walker, myślę, że zdecydowanie to będzie karta, która jak zwykle będzie warta krocie, więc wybieramy tego pana, jakie ciekawe koszuleczki na starcie nad naszym Rayo, zobaczymy, może jedne niebieskie, drugie, New York City, no to Etihad troszkę mnie martwi. <laughs> Dobra, i tak zaraz sobie będziemy ogarniać Rayo. W każdym razie pamiętajcie, widzowie, żeby Rayo mieć, bo pamiętajcie, że na herbie z Rayo mamy lepszy dropik, jak to co roku bywa. A tutaj Legendary Angels, jak ktoś pamięta, no chyba nie przypadkiem mi tutaj dali LA. Także witamy serdecznie. O, jeżeli chcemy transformować, okej. No dobra, transferujemy, moi drodzy, FIFA Pointsy do EAFC 24. Learn and upgrade, no, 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 play now. W ogóle ja wiem, że mam wersję polską, ale to jeszcze sobie ogarniemy na spokojnie. No i proszę Państwa, co tu dużo mówić? Co tu się dzieje? Myślę, że pierwszy odcinek to ogólnie będzie po prostu pack opening. Na tym openingu w pełni się skupimy, ale powiem wam tak, ja... Patrzcie, czekajcie, FUT Championsy za 40... Aha, dobra, dobra. No w sumie ciekawe, kiedy będą te wszystkie pierwsze rzeczy, więc zobaczymy. Okej, SBC Store, dobra, idziemy do sklepu. No i moi drodzy, pierwszy pack opening na Rayo. Tutaj widzę, że jakaś paczka z wypożyczeniem, więc... Dobra, przyjmijmy to wszystko, cyk, cyk, cyk. Aha, bo to jakiś preorder. O, Erling Haaland! Erling Haaland, moi drodzy, na wypożyczenie, ale to będzie bestia. Do tego UT Ambasador i ujujujujuj. Jest Vinicius.
Nie no, Son nie, Van Dijk nie, Vinicius, zdecydowanie Vinicius. Jakie kosmiczne statystyki. Vinicius plus Erling Haaland? Brzmi jak plan. A na NC mamy tutaj kobitki, powiem wam, że no Kerr wygląda tutaj na zdecydowanie najlepsze. Jestem ciekawy, jak to będzie się prezentowało. Kerr, Haaland w jednej drużynie. No, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. A teraz już przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli paczuszki. Jest paczka z podglądem już, o proszę bardzo. No to podglądamy i zobaczmy, co tu się dzieje. Oj, oj, oj! Jak to wygląda w ogóle. Nie patrzyłem na to, na te wszystkie openingi i do bety nie wchodziłem, bo wiem, że potem granie w becie tak naprawdę za dużego znaczenia nie ma. A tutaj jest McGregor, ale kurde, podoba mi się to otwieranie paczek. Robi wrażenie, trzeba powiedzieć otwarcie. No dobra, to jest paczka z podglądem. Aha, czyli to są te, okej. Co 24 godziny zmiana, czyli dosyć standardowo. No dobra, no to co? Zaczynamy, widzowie. Zaczynamy pierwsze paczuszki i niech się dzieje. Właśnie, kiedy będzie walkout, kiedy nie będzie walkoutu. Tutaj mamy Finlandię i boczny obrońca Liverpool. O kurczę, to nawet nie wiem, że jakiś fiński defensor. Aha. <laughs> Okej. No tak. No to widzę, że tu będzie dużo ciekawych rzeczy. Jest Koivisto z Liverpoolu Finka. No tego się nie spodziewałem. W ogóle wyobraźcie sobie, kto pierwszy, ten lepszy. I weź tutaj ogarnij te kobitki potem, nie? No chyba bez szans, chyba bez szans. W każdym razie tutaj cyk, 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 cyk. Te kontrakty na razie nam się nie przydadzą. Dobra, bierzemy to. No i nie chcemy tej wiadomości oglądać ponownie, więc przechodzimy do paczki numer 2. A w paczce numer 2 próbuję o kurczę, Francja, RM. A gdyby Dembele? Paris? A nie no, PSG chyba nie stracił licencji. No nie, <laughs> Mateo! To niezły Mateo! Ach, ale jakie statystyki, kurczę. Powiem wam 4,80 na karcie. Okej, może być, może być. Not bad, not bad. Okej, no dobra. Dwie paki za nami, ale tak naprawdę patrząc na drop to dwie kobitki tutaj. Finka, francuska, a teraz jest Anglia, jest LB i czy to będzie znowu? Chociaż nie, no jak Brentford, Anglia, LB, okej, on będzie szybki. Henry, okej, Henry. 89 tempa, powiem wam, no na starterki taki Henry jak najbardziej okej. Oprócz tego Kamara, Soyuncu, jest też Hawk, okej, ten Hawk może się przydać, wam powiem. Herb PSG może być coś warty więcej, więc not bad. No i od razu lecimy, lecimy, lecimy do paki numer 4, a w paczce numer 4.
Nadal cały czas próbuję znaleźć jakieś ekrany, jakieś walkouty, ale nie jestem w stanie tego zrobić. Może ktoś z was już wie, to napiszcie w komentarzu, bo tutaj są w teorii ekrany. Ale czy podczas tych ekranów coś innego? Wydaje mi się, że ta karta może trochę bardziej się zaświeciła. No, kontrowersja i temat rzeka, ale powiem wam szczerze, na początku lepiej nie wiedzieć. Większa frajda jest, jak się nie wie, co tutaj jest, czy są ekrany, czy jest walkout, ale animacja sama w sobie podoba mi się. W końcu jakieś odświeżenie, w końcu coś nowego. Dania LB, Dania LB. Nie no, fajne to jest pod kątem, to będzie chyba kobieta. Tak jest, Swawa. Swawa LB 79 overall, 83 tempa. Raczej bez historii, ale powiem wam, że potem pod kątem jakichś tam foderków to może być ciekawie. Real Madryt, lewa obrona, Liga Hiszpańska, to może oddać. Ale pytanie, czy tutaj jest szansa na jakiś walkout, bo mamy Walię, no Walia, no to pewnie jakiś Ramsey mi tutaj przychodzi, chociaż patrząc na klub, to raczej będzie to Walika. No i właśnie jest Fishlock i to jest 84 overall, czyli też tutaj już ekrany bardziej. No ale też... O, dużo, dużo piłkarzy, piłkarek. Właśnie teraz zawsze się mówi dużo piłkarzy, teraz są i piłkarze, i piłkarki. No, będzie trzeba kombinować. No dobra, w każdym razie bierzemy to na Quixel i przechodzimy błyskawicznie do kolejnej paki. W ogóle jeszcze nie mamy żadnego duplikatu. Rzadko spotykana rzecz. Ale gdzie są te walkouty? Jest Francja, jest CM, jest Juventus, czyżby Paweł Pogba? Czyżby Paweł Pogba? Nie! Jest Rabiot 84 overall. Jego karta w poprzedniej edycji miała... Shadow. Też widzę Shadow spoko. Potem te karty Shadow są warte sporo na wypożyczeniu. Matip chyba weźmiemy 80 i overallowo i Liverpool to może mieć znaczenie, więc to bierzemy elegancko do klubu. No i zobaczymy, moi drodzy, dalej. Na razie 84 overall chyba najlepszy, oprócz tych wypożyczonych kart, no bo te wypożyczone karty not bad. Bo chociaż nie wiem, czy to nie jest kwestia tego, że wersja Ultimate to dzięki temu mieliśmy tak, a nie inaczej. No a tutaj jest Demarcos 70, 80 overall, okej, może być. Cyk, cyk, cyk. No dobra. Bierzemy i zobaczmy, co będzie dalej, proszę Państwa, bo tutaj leci kolejna paczka i są Stany Zjednoczone. Wydaje mi się, że to może być Adams. Jeżeli dobrze kojarzę, to Adams był taki pan. Jest Adams, Adams, Adams. Trzymamy jego kartę Ones to Watch do końca gry, jeżeli chodzi o FIFA 23. No ale z tym Adamsem tutaj też za wiele nie zdziałamy, więc idziemy do kolejnej paki.
Cyk, cyk, cyk. No i pamiętajcie, moi drodzy, bo zbliżamy się do końca openingu, że dzisiaj dwie transmisje albo jedna duża transmisja, ciężko mi powiedzieć. Jest szansa, że będzie, o, jest Dzeko, Dzeko, Dzeko. No Dzeko poszedł do Fenerbahce i tam ładne oro robi z Szymańskim, jak widzieliście. A wracając do tematu live'ów, to prawdopodobnie jeden na Twitchu, jeden na YouTubie. Tak będziemy tutaj lawirować pomiędzy tymi platformami, ale w kanale nadawczym na Instagramie, jak wbijecie na kanał nadawczy na Instagramie, no to tam będzie info, tam zawsze będzie takie pierwsze info, więc jak ktoś jest jakimś maniakiem moich transmisji live, o, a tu mamy PSG, to koniecznie wbijajcie na Insta i tam w ten kanał nadawczy. Tam zawsze daję info na temat live'ika, ale tutaj Fabian 81 overall, kolejny do tego Pulisic, Kigabaria, więc tutaj bez szaleństw, bez szaleństw, proszę Państwa, cyk, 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 dobra. No jest jak jest na razie, jest jak jest, jest jak jest, ale my się nie poddajemy, my szukamy dalej, my szukamy dalej i to jest Korea, ale czy to jest Son? No nie, to nie będzie Son, to będzie Koreańczyk z FC Mainz i to będzie Lee Jae-sung, 78 overall. Tak to, moi drodzy, wygląda. Napiszcie też w komentarzu, o której chcielibyście ogólnie odcinki, jeżeli chodzi o... Mamy duplikat, jeżeli chodzi o EAFC na moim kanale, o której godzince wam się widzą materiały. A my przechodzimy do kolejnej paki i kto tym razem? Napastnik Shabab Club i to będzie Diallo. Diallo, Diallo, Diallo. Z tym Diallo też za wiele nie podziałamy, więc błyskawicznie <clears throat> lecimy do kolejnej paczuchy, a w kolejnej paczce mamy, proszę Państwa, no właśnie, gdzie ten walkout? No Australia to walkoutu mi nie da. Australia CB, no właśnie, Racing jakiś to bez historii. Erceg, no o ty chodź tutaj, wracaj, wracaj, wracaj. Tu Quicksele, Quicksele, dobra. No idzie na Quicksele, to bierzemy do klubu. No i kolejna paka, powiem wam, że troszkę tego już pootwieraliśmy. <clears throat> A ciekawych trafów jak nie było, tak nie ma. Stany Zjednoczone i napastnik to będzie raczej kobitka. I tak jest, to będzie Leroux. Leroux. Stany Zjednoczone, do tego Davis, Wallace, więc no bez wielkich historii. No i proszę Państwa, ostatnie, myślę, że dwie, trzy paczuszki otworzymy i już będę szykował się do odpalenia transmisji dla Was. A tutaj napastnik Atletico Madryt, czyżby Morata? Tak jest, Alvaro Morata, tego pana już dzisiaj trafiliśmy, więc duplikat, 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 duplikat. No tutaj zagościł, więc tego Moratę bierzemy. Okej, okej. No i teraz Moi drodzy, czym zakończymy? No nie. Tak nie zakończymy, widzowie. Będzie jeszcze jedna paczka Albańczykiem. Nie zakończymy. Złe wspomnienia, jeżeli chodzi o fazę grupową. Nadal czekamy na tego selekcjonera. Ja to nie wiem, kto tam może pomóc tej reprezentacji jeszcze. No ale wszystko wskazuje na to, że kierunek Papszun, Probierz, Urban. Chyba ta trójka została. No a tutaj, czyżby to będzie ten koniec? No i Francja możemy zakończyć. CB Francja i Arsenal Londyn. Więc to musi być oczywiście Saliba. Powiem wam, że ten Saliba może być coś warty na starcie, więc traf jak najbardziej ok. Saliba ma statystyki naprawdę top, to może być taki Waranik z poprzednich edycji FIFA. Premier League, narodowość, wszystko prezentuje się idealnie. Dziękujemy oczywiście Electronic Arts za umożliwienie szybszego nagrania gry EA FC 24. No a teraz zapraszam Was na transmisję live i na Twitchu, i na YouTubie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie oraz oczywiście na kanale nadawczym. Trzymajcie się. No i moi drodzy, na razie.